Także siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator siedemnaście. Na starcie zostawcie lajka, suba z dzwonem, będzie miło, jeśli zostawicie coś po sobie. E, ja palę bizonka, lecimy, no oczywiście jeszcze suba, łapkę, panicie betka szoty. To tam najważniejsze. Byście wpadli. Tylko muszę jedną rzecz widzowie zrobić. O. No dobra, dzisiaj kierownica będzie trochę chujowo działała, ale dobra. E... Dzisiaj nieduży kawałek na odcinek, także dzisiaj jedziemy dużo kości na tym odcinku, dzisiaj wtorkowym. Muszę tylko ten kawałek tu skosić, co mamy. Tamte pola skosiłem. Jak widzieliście, dlatego jedziemy sobie teraz w to. Tutaj chyba nawet nie wiem co mamy, ale chyba owiec? Chyba jo. Właśnie nie pamiętam co, jakie ikonki co miało. Nie, to z owiec, dobrze mówię. Wszystko na słomę leci, bo trochę tego zapotrzebowania jednak jest, a wiecie. Ja zawsze sobie to sprzedam jakąś słomę komuś i tyle, nie? Zawsze będę miał sprzedaną słomę. Także muszę tą kierownicę właśnie podłączyć przed tym, jak włączę farminga, nie? Ale ja tego nie zrobiłem i nagrywam już dla was tak, żeby tylko nagrać ten odcinek, no bo mam teraz chwilę spokoju. To będę chociaż jeden odcinek do przodu dzisiaj. A w piątek może się pojawi jakaś nowa seryjka, choć nie wiem, może. Zobaczymy. Może maratonik by się z tamtej seryjki nowej zrobiło. E, dobra. No bo nowa seria myślę byłoby spoko, jeśli byśmy mieli robić, nie? No. Tu w tym błocie, jak pamiętacie, nie siałem, bo nie chciałem. No bo to zaś chujowo by się kosiło. No a to już wyjedziemy tak, nie będziemy jakiś nawrotek robili. Będziemy tak.
Ale musimy tam w słomę wjechać, ale... Znaczy w zboże, ale... Myśmy musieli się wtedy namęczyć, to właśnie tego błota też nie chcę tak za bardzo kosić, bo... Że bizona utopia, wiecie. A bizon cięższy niż chyba Ursus, z tego co wiem, także... Się zależy też, też chyba więcej waży bizon niż sześćdziesiąt, no na pewno. Także co tu oczekiwać, nie? Z tego co wiem, gigant waży chyba około piętnastu ton. piętnaście ton z headerem samym, także na pusto, bez ziarna w środku. No i bez jednej, bez tego kombajnisty, nie? No bo to wiadomo, że też trzeba doliczyć. Także no bizon pięćdziesiąt sześć, no może do siedmiu ton by dobiła chyba. Coś pewnie koło tego waży, nie? Nie wiem, tak dokładnie to ja nie wiem dokładnie ile waży, jak ktoś ważył swojego bizona razem cały, cały zestaw nawet z wózkiem. Nie mógłby mi napisać chociaż ile waży, to... Albo taki jak teraz, tak jak tutaj mam, czyli bizon i header, tylko to mógłby napisać, no i z takiej z kabiną, nie powiedzmy, nie? Chociaż ta kabina to i tak chuja da, wiecie, chuja waży. Taką kabinę to se ręcznie bym naciągnął na tego bizona, nie? Tylko trzeba mieć patent na to. Także dwadzieścia minut materiału będzie, później pojedziemy na kolejnym odcinku kosić dalsze poletka, no i ten cały tydzień będzie taki żniwny, takie żniwne odcinki bardziej. A to ten rzepak, co tutaj mamy, to myślę, żeby se na live'ie pokosić, nie? Myślę, żeby byłoby spoko, nie? Żeby se w tygodniu live'ika zapalić, sobie to pograć. W piątek jeszcze wam wieczorem wydam raczej tą prezentację tego stanowiska. A i tak będziecie mieli dwa odcinki, także się nie martwcie, że będzie tylko pokaz stanowiska i odcinka zaś nie będzie. Odcinek będzie o dziewiątej, pokaz stanowiska będzie w piątek. Znaczy w piątek nie, bo w piątek to o piętnastej film będzie. O siedemnastej myślę, że pokaz stanowiska i gdzieś koło dwudziestej może się z live'em zapalimy, nie? No. Ale tak, żeby też w piątek nagrać pierwszy odcinek, nie, czekajcie, to na piątek może nowa seria, to no do czwartku bym musiał teraz coś fajnego przygotować na tą nową serię. I myślę, że warto by było poczekać, aż może wyjdzie taka seryjka. Też właśnie tego bizona wam wydam, jeszcze będzie miodowy. To jest, plany na ten tydzień są grube. Dlatego dzisiaj sobie trochę podziałam przy nim.
A może live'a właśnie z tego odpalę, to podziałamy sobie tak przy tym bizoninku. O, już pełen bizon jest, widzicie. Rurę trzeba rozstawić i, i trzeba wziąć wolny zestaw, a wolnym zestawem w sumie jest tylko... Mam, ile mamy tych pól z... Tu jeszcze mamy jedno pole. Odwiedź. To. To pole jeszcze jest z owsem. Bo na różowo, tak? A, tutaj było, dobra, na różowo wszystkie i tutaj jeszcze jakieś to pole jest z owsem. Dobra, to weźmiemy... Sorry, że się tepam, ale inaczej nie mogę robić tego. Muszę to na patencie szybko zrobić. To wszystkie pola z owsem sobie pokosimy ogólnie. Też coś na live chcę jakąś grę, ten z taki po prostu save na granie na live co zrobić, żebyśmy sobie trochę tam pograli. Nie wiem, na średnich maszynkach powiedzmy taki Ursus z ciężkiej serii, coś takiego. Do sianokosu powiedzmy sześćdziesiątkę. I takie rzeczy, nie? No także dzisiaj upośledzony odcinek, no bo może... Nie że... Czekaj, to... A i chuj mi wyjechał. Jedź, jedź, jedź. Ursus, jedź. Także cyk. A, wiem czemu ja sypię, dobra. Mój błąd niestety. No, mamy osiem minut odcinka, widzowie, kapitalnie jest. Yy, właśnie, a, będzie jeszcze upgrade komputera, także no, od następnego tygodnia może jakoś poprawi, to wam widzowie zapewniam. Także oczekujcie, bo nowości, a nowości, nie? No. Jak to mówią. Dobra, my się sypiemy, kapitalnie się sypiemy wręcz. Jeszcze osiem minut materiału będzie gdzieś koło takiego. Nie, czekajcie, osiem nie, dziesięć jeszcze chyba. Jo, dziesięć. Długo się wypróżnia ten zbiór? Nie, zaraz będzie pusty. Zaraz pojedziemy dalej kosi, kosić to. No, dzisiaj na odcinku sobie kosimy się na spokojnie. Zaraz zrobimy miniaturkę do filmu. I będzie kapitalnie. Jeszcze dzisiaj jeden film nagram, to już będę miał na środę, czwartek będę miał film. Także nie będę musiał się męczyć wtedy. A myślę, że sobie ogarnę jutro serię jak przyjdę. We wtorek, w środę nagram parę odcinków z tego.
No i będzie, nie? Także może i wujkowa nie, może wujkowa na razie zostawimy w, a właśnie, bo pewnie się będzie pytać, wujkowa zostawimy na razie w tyle, po prostu żeby jej już nie robić, a zrobimy sobie nową serię w zamian za to. Myślałem, że ktoś przyszedł. Czekajcie, dobra. No, a wujkową sobie zostawimy w temacie z tyłu, bo, bo będziemy nagrywać wujkowej, bo to nie ma sensu na razie. Będzie lepszy, można powiedzieć, okres na to, żeby w dwudziestej dwójce coś zrobić ciekawego, zrobimy to oczywiście. Ale na razie jeszcze zostaniemy przy siedemnastce, bo nawet mojemu koleżce się nie chce nagrywać, Łukiemu, którego oczywiście serdecznie pozdrawiam, no i zapraszam na linki poniżej do social media i na takie pierdoły, bo myślę, że warto. Na pewno nie pożałujecie tego, jeśli tam wpadniecie, zostawicie nawet coś po sobie, nie? Aha, czekajcie. Muszę chwilę na klawiaturze sobie pojechać. Dobra. No bo coś takiego prędzej. O. No już jedenaście minut materiału, widzicie widzowie. Też długo tych materiałów nie nagrywam teraz, no bo od jakiegoś dłuższego okresu, czyli od jakiegoś miesiąca, dwóch nie nagrywam dłuższych, no bo to nie ma sensu według mnie. Yy, miała być piętnastka, to też pewnie wiecie, ale piętnastka odpada, bo średni klimat według mnie to jest taki coś fajnego zrobić. A, a tu pozmieniam parę tekstur i zobaczcie, a właśnie wam coś pokażę fajnego. Ale o tą teksturę belek proszę nie pisać, bo, bo ja ją tylko dostałem, nie będę jej nigdzie wydawał, ale taką fajną teksturę tych belek mam. Także no nawet nie, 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 nie pytajcie się o tą teksturę, bo ja jej nie mam, znaczy ja jej nie wydam, bo to nie jest mojego autorstwa, ale kto, kto ją zrobił, to ma świetny miał pomysł, żeby takie coś zrobić. Ja szanuję autorów, także nie wydam tego.
Nawet chyba ta słoma ten po tym ściernisku się trochę zmieniła, tak mi się wydaje. Albo nie, nie wiem. Szczerze, tak jakoś taka puchowata się bardziej według mnie wydaje. Zobaczcie, te zakończenia takie, zobaczcie. No bardziej może tak, no właśnie chyba się coś zmieniło, albo mi się tylko wydaje, nie? Ale jak się zmieniło, o ile coś się w ogóle zmieniło, to myślę, że spoko i chyba tekstura ścierniska się zmieniła. Nie wiem. Jeszcze jakby mieć takie wysokie ściernisko i to gniecenie. Tutaj opcja gniecenia, to myślę, że ten farming to byłby najlepszy farming ever. Yy, w Polsce, nie? Wysypiemy, bo tu już dużo nie ma. Tu jest lep dwa tona. I pojedziemy jeszcze na takie pole koło kościoła, bo widzę, że mamy dopiero czternaście minut materiału, a jeszcze nagram trochę. Dużo nam zostało tego? No już dużo nie. Włączymy se koguta, bo za i tak będziemy jechać. Jeszcze to pole zakończone mamy, jeszcze jedno poletko będzie. Takie bardzo znane z mojej serii. Znaczy z moich serii na kanale, poletko. Włączyłem, włączyłem, dobra. I ciśniemy. Mam nadzieję, że się uda tylko tu przejechać, nie? Bo to jest takie bardzo skręt, takie chujowe miejsce do bizona. Bo tu nie ma nawet gdzie zjechać, nie? Ja tu, o, tu już po lewo muszę jechać, nie? Dobra, mam nadzieję, że ta tam się już wyłonił, widzicie? Akurat dobry moment, żebym wykorzystał na to. No tu moje ziemniaki, jak widzicie, po, po prawo tam se, po lewo raczej rosną. Zaglądajcie mi na ziemniaki. A, dobra. Nie, dobra, widzowie, na spokojnie.
Dobra, jeszcze kawałek obkosimy. Jak ja to dokończę coś na odcinku, to później ja. Dobra, ja nagrywam, nagrywam tyle, ile się da. Może ten odcinek będzie krótszy, wiecie? Może by nie było. No. szesnaście minut. Może on będzie miał osiemnaście minut, także. Jeżeli widzowie was przepraszam, jeśli on będzie miał gdzieś siedemnaście osiemnaście minut, nie? Ale niestety, nagrywam to takiej chwili, jakiej mogę. Także wszystko tylko robię dla was. Oczywiście załatwiam sobie słuchawki, bo muszę na chwilę coś... Nie, bo myślałem, że tego... Wolę zdjąć słuchawki niż zaś nie słyszeć. I żebyście zaś mieli na odcinku takie rzeczy, że ktoś bije, hałasuje, krzyczy i zaś musicie to na to oglądać, nie? Także ja się żegnam na razie i cześć widzowie. Także witam was po cięciu, widzowie, nagrywam dalej. <clears throat> Sorry za to, co powiedziałem tam na końcu, że na razie cześć widzowie, ale to było do cięcia jakby co. Dogram tu wam jeszcze trzy minutki, żebyście mieli. Nie wiem ile mamy w zbiorniku, nawet bo nie patrzyłem, na tyle mamy, dobra. Ja to pole szybko poszło. Jak widzicie, objechałem jedno raz dookoła, teraz jadę już drugi raz i tu zostaje taki cienki paseczek. Też kierownicę naprawiłem, bo wyszłem z farminga, tylko... O, widzicie, muszę przekręcić tak raz, chociaż jak wejdę do gry <clears throat> w jedną i w drugą stronę. No i to działa mi dobrze, kiera. Dobra, dzisiaj niedziela, to może wam zrobię live'a z E T S-ika. E T S-a, nie? No nie było. No z czego innego, tylko z E T S-a. Ale to jest dopiero osiemnasta, ja zobaczę jeszcze, nie? <clears throat> No. Zobaczymy na spokojnie, co i jak, nie? Tak niedzielnego E T S-ika byśmy zastrzelili może dzisiaj, widzowie, dzisiaj jest niedziela. Mi się będzie chciało oczywiście.
No, muszę jeszcze ten odcinek dla was dokończyć, jeszcze jeden odcinek nagrać, żeby zrenderować do tego i powrzucać to i mieć wywalone już to do czwartku, także no do czwartku będę miał chociaż spokój. No, a, bo nie wyłączę teraz. Tutaj mamy jeszcze gdzieś owiec, bo nie będę, bo tutaj trochę pól wykupiłem teraz, wam szczerze powiem. Mamy to na przykład tutaj to naprzeciwko. Ale nie, dobra, to wrócimy się później najwyżej. Teraz jedziemy na kolejne poletko. <clears throat> Myślę, że pojedziemy sobie. Jedziemy, kawałek utniemy się i zakończymy odcinek, Boże. <coughs> No. Dwa odcinki tylko, bo może na piątek będzie na weekend nowa seria, także zobaczymy, widzowie. I rura przez mostek. I tu trzeba w prawo dawać. Koguta załączyć, bo jedzie pojazd, który wystaje ponad cztery dwadzieścia metrów, ten header wystaje. No, trzeba uważać, widzowie. Dobra, jak już tu dojechałem, to już jest dobrze, nie? Dobra, rura. Ajajaj. I rura. Jasną, jasną ten, jasną. Aj, przeszedł, dobra. Dobra, widzowie, bo mamy z trzy minutki już jeszcze do granego. Ja się będę z wami żegnał do kolejnego odcinka, na razie i cześć.